Witam, Skorpionie. Dzień dobry. Przed nami czytanie na miesiąc kwiecień. Proszę pamiętać, że jest to czytanie ogólne, że nie z każdym będzie rezonowało. Znajdźcie coś dla siebie. Potraktujcie te czytanie jako wskazówkę, jako jakąś iskierkę być może, jako jakieś natchnienie do, do działania w określonym kierunku. Jeśli pojawi się tam coś dla Was, to już będzie mnie cieszyło, choćby nawet jedno zdanie, które z Wami rezonuje um, i które Was zainspiruje do pracy nad sobą, do dalszego działania. Karty potasowałam. Teraz jeszcze oczyszczę i rozpoczniemy czytanie dla skorpionów na miesiąc kwiecień. Jaka energia w życiu skorpiona obecnie funkcjonuje? Król kielichów. Skorpion jest król kielichów, czyli właściwie swojej energii <coughs> wodnej. Co naprzeciw, co może być utrudnieniem? Ósemka kielichów. Hmm. Co w głębokiej jakiejś podświadomości u podstaw całej sytuacji kwietniowej? Czwórka mieczy. Co w przeszłości, ale niedalekiej przeszłości? Dwójka mieczy. Co w głowie ma skorpion? Dziesiątka monet. Jak przyszłość się zapowiada? Moc, siła. Jak się skorpion przedstawia w kwietniu? Jako ósemka monet. Jak otoczenie? Jaką energię otoczenia będzie przyjmował skorpion w kwietniu? Dziewiątkę mieczy. Dosyć trudna energia. Czego się będzie obawiał skorpion w kwietniu? Dziesiątki mieczy. I jak wyjdzie z kwietnia, w jakiej energii? Piątki buław. No spójrzmy. Hmm. Obecna energia skorpionów. Król kielichów. Energia y, człowieka takiego statecznego, energia y, człowieka uczuciowego, energia też dla niektórych człowieka emocjonalnego, dla niektórych może nawet zbyt bardzo emocjonalnego.
W większości jednak przypadków to jest taka energia miłego, przyjaznego, kochającego mężczyzny. Kojarzona jest też z ojcem. To tak jak ojciec daje miłość dzieciom, tak ten król kielichów też ma miłość do wszystkich. On raczej nie za wiele działa, nie za wiele myśli, ale bardzo dużo czuje i bardzo dużo też odbiera uczuć, emocji od otoczenia. Mamy naprzeciwko <coughs> ósemkę kielichów. Myślę, że ta ósemka kielichów mu nie zagraża, nie jest mu straszna, ponieważ ta główna energia królewska jest jednak silniejsza od tej ósemki kielichów. Natomiast um, mogło się wydarzyć coś takiego, że um, coś próbuje tego króla kielichów um, jakby naruszyć jego emocje, jakoś tak wpłynąć na niego emocjonalnie, żeby on chciał coś odpuścić, czegoś zrezygnować, skierować swoje uczucia w inną stronę. Nie wiem, czy on bardzo chce. On się chyba bardzo dobrze czuje w tej swojej energii, ale nic nie wskazuje na to, żeby w tych uczuciach miał cokolwiek zmieniać, ponieważ tu też nie ma już większej ilości kart kielichowych akurat w kwietniu. No może być czasami poprzez tą ósemkę kielichów taki niezdecydowany uczuciowo w tym kwietniu. Może być taki, mm, taki przyjmujący uczucia, przyjmujący emocje, ale sam nic nie robiący. Troszkę taki nudny, trochę taki nudziarz. Co znalazło się u podstaw tej sytuacji, że weszliście, skorpiony, w taką energię króla kielichów, bardzo uczuciową. No, czwórka mieczy. Mamy kartę czwórki mieczy. Czwórka mieczy to jest karta y, takiego resetu, odpoczynku po trudnej walce. Y, jak wskazuje karta przeszłości, niedalekiej przeszłości, y, Mogło do takiej walki dojść, ale to chodzi o taką walkę bardziej samych ze sobą, do bardziej do takich mm, myśli w sobie, które gdzieś za wami zawładnęły, nie bardzo wiedzieliście, jak z nich wyjść, co wybrać, jakie decyzje podjąć, nie widzieliście jasności, klarowności. Było wam trudno. Coś was, coś wam nie dawało spokoju. I w pewnym momencie yy, odpoczęliście, a przynajmniej yy, no tak tutaj czuję to, że potrzebowaliście takiego spokoju wewnętrznego, spokoju umysłu, spokoju, spokoju i równowagi i yy, przemyślenia pewnych kwestii. Być może doszliście do przekonania, że te uczucia, które macie, są najważniejsze, że, że w nich pokładacie wielką mm, nadzieję, że, że tylko one mogą Wam przynieść coś dobrego, że to tak jakbyście wybrnęli z tej sytuacji, przemyśleli i jednak jakby ta opaska z oczu Wam spadła. Jakbyście zaczęli widzieć klarowność, widzieć jakąś alternatywę, widzieć już, dokąd chcecie zmierzać, co chcecie, jakie decyzje chcecie podjąć. I waszą decyzją jest takie właśnie zanurzenie się w uczuciach, w emocjach. Natomiast <clears throat> w głowie macie dziesiątkę monet, co również, mimo że nie jest kartą kielichową, nie jest kartą pucharów, to też jest karta dobrobytu, dostatku, stabilności i może to być karta stabilności, tak sensu stricte finansowej, ale też i stabilności właśnie uczuciowej, stabilności, stabilizacji emocjonalnej, takiej, to jest coś, do czego dążycie i w tym dążycie do takiego dobrostanu i w tym królu już właściwie ten dobrostan według was, was jak na razie osiągnęliście.
<coughs> To się Wam spełniło, co nie znaczy, że teraz odpoczywacie. Nie, i czy teraz bardzo myślicie. Nie, już przestaliście myśleć, wyszliście z tej energii zastanawiania się. Teraz zaczynacie coś budować, zaczynacie działać, zaczynacie tworzyć, zaczynacie pracować. Może to być praca koncepcyjna, praca fizyczna, ale może to być też praca nad sobą, biorąc pod uwagę, że tutaj mamy emocje, uczucia. Może pracujecie właśnie obecnie nad budowaniem takich stabilnych podstaw do tego, żeby coś stworzyć. Ale nie wiemy, z tych kart nie wynika, że chcecie stworzyć związek, chcecie stworzyć relacje. Bardziej te karty świadczą o tym, że dążycie do jakiejś stabilności, stabilizacji, ale że obecnie znajdujecie się na etapie pracy nad sobą i pracy też zawodowej. Skupiliście się na tym i podchodzicie do niej też z, no, z uczuciem, tak? Z, sprawia Wam to radość. To nie jest coś takiego z przymusu. W tym Królu Kielichów yy, zanurzyliście się i to, co robicie, sprawia Wam radość. Tym bardziej, że <coughs> przyszłość daje Wam siłę wewnętrzną. Yy, będzie Wam łatwo pracować, mając z jednej strony energię Króla Kielichów, która już jest taką stabilizacją, która jest skupieniem się na czynieniu dobra. Z drugiej strony wewnętrzna siła, która Was pcha do, do pracy, do działania, do tworzenia, do budowania czegoś stabilnego. Więc tutaj widzę takie energię stabilizacji na kwiecień, przynajmniej do takie plany na stabilizację, na osiągnięcie dobrostanu. Z otoczenia idzie dla Was energia dziewiątki mieczy. To nie jest korzystna energia. To nie jest energia, która będzie Was wspierać. Być może jest to w jakiś sposób przedłużenie tych energii, które były do tej pory mieczowych, co wskazuje na to również, również i ta karta wskazuje na to, że bardzo się jej obawiacie. Obawiacie się, że mm, coś może doprowadzić do, do wielkiego zranienia Was. Czyli tak jakby się coś za Wami ciągnęło, jakby Jakby ta energia, którą Wy już pokonaliście w sobie, wyszliście z niej, doszliście do osiągnięcia pewnej stabilizacji w uczuciach, w emocjach. Jakby ktoś czy coś ciągle z zewnątrz Was chciało zniszczyć. Jakby ktoś mówił Wam coś niestosownego, jakbyście odbierali jakieś komunikaty, jakieś informacje, które nie są dla Was korzystne, jakbyście nie czuli wsparcia, jakbyście tylko słyszeli, że robisz źle, śpisz źle, jesz źle, wszystko robisz źle. I to jest taka energia, która, taka niszcząca energia. Czasami jest tak, że ktoś jest niezadowolony ze swojego życia, komuś się nie powodzi i też może przenosić to na innych. Bo dlaczego ja mam mieć gorzej niż inni? Dlatego macie też, pojawiają się tutaj takie obawy w dziesiątce mieczy, że, że możecie temu nie podołać. Z drugiej strony to może być dla Was karta nadziei, ponieważ w tej dziesiątce mieczy za nią już nic nie ma. Gorzej być nie może. To jest karta, gdzie już jak dochodzimy do pewnej granicy, musimy, musi się dziać coś nowego. Więc też może i to jest czas, żeby na otoczenie spojrzeć inaczej, przyjrzeć się temu otoczeniu, które na Was tak mocno, tak silnie oddziaływuje, że się tym tak przejmujecie. Może nie powinniście tego brać tak do siebie, może powinniście przyjąć jakąś inną postawę, przemyśleć sobie pewne kwestie, inaczej reagować, inaczej postępować w stosunku do, do tego otoczenia, które gdzieś tam macie, czy w pracy, czy, czy w życiu osobistym. E, przyjąć jakąś taktykę inną na rozwiązywanie pewnych sytuacji. E, na wyniku macie piątkę buław. Wprawdzie nie jest to energia mieczy, ale to też jest tak jak gdyby mm, przebijanie się przez, e, pośród innych, takie udowadnianie, że nie jesteście kimś, za kogo was mają, że to jest taka, taka walka, której wy byście nie chcieli. Wy nie chcecie walczyć, wy już jesteście spokojni, wy chcecie dążyć tylko ku dobrostanowi, ku czemuś stabilnemu, ale ponieważ odbieracie te energie, które idą do was, to tak jakbyście mówili, że ciągle muszę się tłumaczyć, że nie jestem wielbłądem komuś. Ciągle muszę pokazywać, gdzie jest czyjeś miejsce, gdzie jest moje miejsce. Ciągle muszę udowadniać coś komuś. I z taką energią wyjdziecie z kwietnia. Ale już doświadczeni i już uświadomieni w tym, co wybraliście, nad czym chcecie pracować. Po tym, jak odzyskaliście wewnętrzną siłę, już spojrzycie inaczej na takie problemy. Już będziecie o jeden poziom wyżej. Już inaczej wybrniecie z takich sytuacji, jeśli chodzi o energię z zewnątrz. Zobaczymy, co będzie w maju u skorpionów. Serdecznie skorpionów, skorpiony pozdrawiam i oczywiście do następnego razu. Do usłyszenia. Pa!